Cześć! Od dawna chciałem nagrać takie wideo. Wideo, które pokazuje dzień z mojego życia, dzień z wydarzeń, dzień spotkań i tak dalej. Dzisiaj jest dosyć nieprzyjemna aura, jak widać jestem w szczerym polu, gdzie jest dużo śniegu, ale myślę, że to jest dobry moment, jak nie dzisiaj, to kiedy można zacząć tego typu serię. Ja nazywam się Kamil Dyrtkowski, jesteś na moim kanale, kanale Doktor od Kredytów. Na co dzień zajmuję się pośrednictwem kredytowym i chcę Ci tutaj pokazać kilka dni z mojego życia. W tym wideo prawdopodobnie będzie to jeden z tych dni. Dzisiaj jest dosyć ciekawy czas dla mnie, gdyż jestem w, w okolicy jednego z moich biur, w okolicy miejscowości Turek. I tutaj startuje dzisiejszy dzień. Dzisiaj pokażę Ci wywiad, na który zostałem zaproszony do Radia Łódź, więc wyprawa do Łodzi nas czeka. Dzisiaj też będę pracował przy komputerze i obrabiał bieżące wnioski moich klientów. Ta seria będzie mniej edytowana, będzie tutaj dużo surowego materiału, więc będzie to bardziej raczej styl life, lifestyle'owy, ale także powiem Ci kilka rzeczy na temat kredytów, kilka tipów tutaj będę zdradzał, ale nastaw się na to, że po prostu będzie to głównie nagrywanie z ręki za pomocą mikrofonu, który jest przy, przy słuchawkach. Zapraszam Cię do tej serii, no i do zobaczenia już w następnej scenie. Cześć! Dzisiaj mamy wtorek, jest to trzeci dzień po wydarzeniu Wielka Integracja u Jakuba Midla. Byłem tam drugi raz na tym wydarzeniu i pora... O, zobaczcie, sarny, nie wiem, czy będzie widać. Czy będzie widać na wideo? Tak, tu. Dobrze, mały przerywnik z sarnami i pora na podsumowanie. Byłem drugi raz i myślę, że to wydarzenie było o wiele lepsze niż to poprzednie. Na plus na pewno wystąpienia, różnorodność wystąpień oraz... O, przepraszam, wpadłem w dziurę. A idę po takim śniegu. Wystąpienia, różnorodność wystąpień, nie tylko wystąpienia związane z nieruchomościami, ale także w innej tematyce, tematyce motywacyjnej. Kolejny aspekt to ludzie. Ludzie oczywiście nie zawiedli. Poznałem bardzo dużo ciekawych przedsiębiorców. Z wieloma z nich będę robił biznesy i dzisiaj właśnie druga część tego dnia wiąże się z tym, żeby zacieśnić te kontakty, porozmawiać jeszcze telefonicznie, być może z niektórymi osobami się spotkać na żywo. Trzeci aspekt, który mi się mega podobał, to gwiazdy, które były zaproszone. Udało mi się porozmawiać kilka minut, co prawda kilka minut z Piotrem Pająkiem z kanału Podróże Wojownika. No ale był, były to minuty bardzo motywujące i pokazujące, jak można, zaczynając od zera, dojść do miliona subskrybentów na YouTubie, na kanale podróżniczym. Rozmowa z Piotrem była mega fajna. Jest to cały czas naturalny człowiek, taki sam jak na wideo, więc Zrobił na mnie duże wrażenie, no i zmotywował też do pracy. Jeśli Ty byłeś na Wielkiej Integracji, podziel się swoimi wrażeniami w komentarzu. Jestem ciekaw, jak inne osoby odbierały właśnie to wydarzenie. Czy byłeś pierwszy raz, czy któryś raz. Jeżeli któryś, to jak porównasz to wydarzenie do tych, które były poprzednio. Cześć, to jestem, jestem w samochodzie i jazda. Jazda do Łodzi. Jak widzieliście po porannej przebieżce, to mnie totalnie tutaj zasypało. Zaraz sprawdzimy na drodze, czy jest ślisko. Uwaga, gwałtowne hamowanie. O, nie jest ślisko, więc spoko. Można jechać, temperatura to półtora stopnia. Więc hej, hej, w początek drogi do Łodzi. O czym dzisiaj będzie w radiu? Otóż zostałem zaproszony, żeby dać swój komentarz do tego, jak, jakie błędy osoby mogą popełniać na początku roku, zaciągając kredyt albo ogólnie w kredytowaniu. Będzie to kilka błędów opisanych przeze mnie i będą one się odnosić zarówno do osób, które zaciągają albo mają kredyt hipoteczny, jak i dla osób, które mają kredyty gotówkowe, które mogą zaciągać pożyczki w sektorze pozabankowym. Jeżeli starczy czasu, to także dam tutaj kilka tipów dla branży, którą głównie się zajmuję, czyli firmami. Dla branży, dla dziedziny bardziej kredytowania, czyli błędy przy zaciąganiu kredytu na początku roku dla przedsiębiorców, u przedsiębiorców. Zanim włączę nawiew tutaj na szyby i zanim zacznie hałasować trochę w mikrofonie, to mam pytanie do Ciebie. Czy Ty myślisz, że popełniłeś jakiś błąd przy staraniu się o kredyt, jeżeli masz taki kredyt? A jeżeli nie masz, to jak myślisz, jakie błędy najczęściej popełniają kredytobiorcy przy staraniu się o jakikolwiek kredyt? Swoje myśli umieść w sekcji komentarzy, tam jest miejsce właśnie na takie informacje. Jeżeli masz też jakieś pytania na temat kredytu, zaciągnięcia kredytu na początku roku, zapraszam do zadawania właśnie tam takich zapytań. A ja jadę dalej i prawdopodobnie będziemy się widzieć już typowo przed Radiem Łódź, przed siedzibą Radia Łódź, więc do zobaczenia. No, dzień dobry, jestem już pod radiem i cóż się okazuje, że wejście do Radia Łódź nie jest takie proste. Droga, która tutaj wiedzie, się remontuje, a właśnie rozmawiałem z redaktorem naczelnym i mam poczekać w restauracji w bistro, które jest tutaj zaraz nieopodal.
Radzi pan swoim klientom, jak nie popełniać trzech najważniejszych błędów kredytowych e, po nowym roku. Jakie to błędy?
Tak, tych błędów trochę jest, ciężko wybrać trzy najważniejsze, ale przede wszystkim karygodnym błędem jest to, że zazwyczaj jeżeli mamy swój bank, to uderzamy do tego jednego banku z pytaniem o kredyt, a ten bank nie zawsze może być najtańszy, więc jeżeli zależy nam na tanim kredycie, to warto zrobić rozeznanie rynku, pójść chociaż do dwóch, trzech banków, zobaczyć, jak to wygląda w tamtych instytucjach. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, powinniśmy...
Dobrze, już jesteśmy po nagraniach w Radiu Łódź. Zrobiliśmy też kilka zdjęć na tej ściance. Wideo, audio. Audio będzie na stronie Radia Łódź, podrzucę Wam linki. A jeżeli chodzi o mój występ na żywo, to będzie we wtorek o dziewiątej trzydzieści w audycji właśnie w Radiu Łódź. Koniecznie zobaczcie i powiedzcie, jak wyszedłem, bo troszkę to było stresujące jednak tutaj mikrofony. Ja na tym tle. No nie było to, znaczy było to dosyć, dosyć fajne, zabawne, gdyż mogłem przekazać swoją wiedzę, ale jestem ciekaw Twoich mm, myśli, Twoich e, wrażeń na temat tej audycji. Także ja lecę dalej, jeszcze idę coś zjeść i wracam już do swojego biura. Także do zobaczenia w następnej części.
Jeszcze krótkie ujęcie sprzed siedziby Radia Łódź. Tak to wygląda. Już zastał mnie wieczór, więc no ciekawa wyprawa do Łodzi. Bardzo mi się podobało tutaj, bardzo miło zostałem przyjęty i mam nadzieję, że niedługo ponownie pojawię się w Radiu Łódź i będę mógł przekazać trochę mojej praktycznej wiedzy na temat kredytów hipotecznych, gotówkowych, firmowych i odnośnie błędów na temat zaciągania tych kredytów. Także ja pakuję się do samochodu, szukam czegoś do jedzenia i jazda, jazda dalej. Dobrze, to mamy już końcówkę dnia prawdopodobnie. Ja dzisiaj jeszcze wysyłam paczkę, oczywiście przez moje ulubione paczkomaty. Już otworzyłem sobie skrzynkę, więc tutaj grzejemy. Wysyłam jedną rzecz. U mnie jest już godzina osiemnasta. Jeszcze usiądę trochę do komputera, żeby popracować, powysyłać aktualne promocje kredytowe moim klientom. Także dziękuję Ci bardzo, że byłeś dzisiaj ze mną na tym wideo, na tym dniu. Daj znać, czy Ci się podobało, co tutaj można by było zmienić. To jest moje pierwsze wideo w sumie tego typu. No i cóż, jeżeli Wam się spodoba, to będę nagrywał czegoś takiego więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!